To nie są ludzie ideowi. Ja na przykład wierzę, że oni w tej chwili kierują państwem, może nie samodzielnie, bo dostają z góry, z góry jakieś rozkazy, no ale nie neguję faktem, faktu, że yy, ustalmy taką rzecz. Jestem człowiekiem, który nigdy nie, nie głosował na PiS i nie będzie głosował na PiS i odradzam wszystkim głosowanie na PiS. Yy, Ale, ale yy, wolę, żeby PiS był bardziej po stronie prawej, krótko mówiąc, żeby jego retoryka przesunęła się na stronę yy, bardziej prawą niż na stronę lewą. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że PiS jest postrzegany na arenie międzynarodowej jako tacy konserwatywni rebelianci, niemalże porównywalni z Orbanem. Natomiast Donald Tusk to jest jednak twarda banksterka, wierząca święcie w cały, w całe te przemiany społeczne idące w kierunku całkowitego, całkowitej destrukcji umiejętności ludzkiego samodzielnego myślenia.